Siema wszystkim, tu Kuna. Siejemy ostatnie zboża dzisiaj, wałujemy 22 kwietnia. Tu jeszcze widać ledwo co Zetor przejechał z agregatem. Tam nawet dół było trzeba zostawić, bo nie szło wyjechać. Tu też ledwo co takie miejsce, co się przejechało. Tu już Fergusonem w to się nie pchałem z wałami, żeby większych rowów nie narobić. Tu sąsiad w ogóle w pola jeszcze nie wjechał, tu wczoraj próbował bronować, to nie dało rady. Takie tu mokre pola, podmokłe. Dokładnie 10 lat temu pamiętam. To ten kawałek sialiśmy 26 kwietnia, też była taka późna wiosna, więc można powiedzieć podobnie jak teraz. Wały 3,60. Na glinie MF ich nie czuję, ale jak troszkę piasku, to ma co robić. By się przydały wyższe, by lżej szły. Dziś przynajmniej to schnie, a nie ciągle pada. To co, lecimy. Dwójeczka. Na razie wszystkim, kończę.